Zaczynają. Chodź. A, siku. Może dzisiaj sobie pojadę po paliwko. Będę wracał z roboty. Zakupów nie muszę specjalnie robić. I sobie bym jutro przed robotą trochę pokosił. Ten mówi, że jest gej. Co kto lubi, ja to nie wnikam. Mogliby skosić w końcu to sprawę. Oh. Ciekawe, co te świnie dzisiaj kombinują. Z tego co widzę, to co zwykle, bo znowu Nataszki, Angela, kurwa. Silne gówno. No widzicie. To samo, co, to samo co co dzień w sumie. Nic się nie zmieniło. Upichcić, szczelić kołpasę, jechać do roboty, pogoda się poprawiła. W sumie może dobrze ten zawór pierdolną, nie musiałem lecieć też do roboty wczoraj. No ale ten już nie puści, nie powinien. Nie ma gdzie.
Myślałem, że będzie bardziej oporny, ale nie jest ładnie, chodzi leciutko. Oj. Pan na hali targowej mi doradził, jaki byłby w miarę taki rozsądny. Uff. Wziąłem, przygarnąłem, no jest. Później jeszcze byłem za kluczem, zapomniałem całkowicie o kluczu, że nie mam klucza. Tam dwadzieścia cztery potrzebowałem. A mówię, to ja sobie wezmę od razu żabę. I się udało. O, do hydrauliki tym zwykłym kluczem nie ufam. Zaraz się to wyrabia gdzieś. Te stalowe rury są miękkie. Te klucze też są takie, kuźwa, te wszystkie wymiary tych rur to sobie, nie wiem, z dupy. Ciężko podpasować kluczem, zawsze się wyrabiają, przynajmniej w moim wypadku. Do hydrauliki bez żaby to ja nie podchodzę. Co ty tu robisz? Czego tędy? Ej. Co to za jakie indywidualne zachowanie? Nie ma. Chodź. A, a, tu nic nie ma. Gdzie? Co ty robisz? Nie, nie, nie. O tu, o, bardzo ładnie. I ten, ciach, idziemy. Super pieseł. Coś tu tu wyniuchała. Tu nic? No, musi odkryć. Czekaj, coś tylko rzucę okiem. Może znowu te ćpuny tam siedzą i się wygłupiają. Ale nie, nie widać.
Chodź. Staś mówi, że jest w płocie. No i to straszne. O, jak gałązka ładnie leży, patrz. Człowieku. Jaszcząb se leci. Afryka. Cię. Tak ładnie se kołuje. Już uciekł. Wyczaił, że go ten nagrywam i uciekł. Zielony. No dalej polujesz o czereśnie. Suwaj sobie, ale poczekaj. Tak, tak, no i... O, kurde. Lubi jak gdzieś czasem ryjem majtnąć, nie? I poluzowała i zaraz jej przez łeb przeszło, to nie jest wielki problem. No. A w szeleczkach będzie i wygodniej, nie będzie jej dusić, jak będzie gdzieś tam szarpać. Miała takie fajne ten szelki. Ze smyczu razem jej kupiłem. Takie czarno-zielone, zielony to pod neon podchodził. Jeszcze nie był niby neon, ale bardzo, bardzo, bardzo podchodził. Jeszcze nie było tej takiej full żarówy. I zaginęły w akcji. Smycz została, szelek nie ma. Już mam zdjęcie z tymi szelkami. Chodź. Starczy ci, bo sraki dostaniesz. Od tych czereśni. Chociaż czytałem wczoraj, że ponoć yy, ten dobrze się po czereśniach śpi.
Że wspomagają proces wytwarzania melatoniny i tam w ogóle. Ale to, co piszą, to nie zawsze jest prawda. Rzadko kiedy. Nasza wiedza jest tak kuźwa nietrwała, człowieku, jak życie. Wszystko, co wiemy, po jakimś czasie okazuje się nieprawdą, już w ogóle było inaczej. Że mieliśmy jakieś tam niewielkie pojęcie, ale w rzeczywistości to jest tak, to jest tak, to jest tak. Tak jak było z heliocentryzmem. Dobrze mówię? Nie, z geocentryzmem. Później się okazało, że to jest heliocentryzm. Za pięćset lat się okaże jeszcze inaczej, kuźwa. <laughs> Że to jest heliopulizm, kurwa. O, tak. No bo jak się okazuje, przecież Układ Słoneczny nie stoi w miejscu, tylko zapindala. Słońce na przedzie ciśnie, ciągnie za sobą wszystkie planety. Jak piłka tenisowa lecąca i gdzieś tam drobinki jakichś rzeczy w powietrzu ciągnące za sobą. No tylko zazwyczaj nie mają na tyle, nie są na tyle przyciągane te obiekty. Mogą gdzieś tam zakręcić, spaść dalej, <laughs> ale nie będą się kręcić tyle co planety wokół Słońca. Musiało być stworzone z jednego ciała albo z jednego obszaru to wszystko, że się nie rozpadło, że się trzyma kupy. Ewentualnie musiało wystąpić jakieś bardzo, jakby to powiedzieć, bo uciekłem słowo, bardzo korzystne warunki do tego, żeby ciało wpadające w fale pływowe Słońca wpadły i tam zostały. Taki wiecie, raz na milion, jak się coś uda takiego kuźwa, że i akurat tym planetom, załóżmy, tym ciałom niebieskim przypadło, że zostaną pociągnięte za Słońce. Chodź. Ale heliopulizm się śmieje, nie wyklucza heliocentryzmu dalej. Niby. O, śmianko.
Chodź nie. Tak, trzeba cię przyczepić, siedzisz na dworze, zostajesz. Ja sobie będę ogarniał szamanko, rendery. A ty sobie posiedzisz. Tak? Świnko? See ya.